To jest Piotr, czyli mój przyjaciel, z którym często gram w Fortnite. Ale dzisiaj postanowiłem go lekko wybić z równowagi i koniecznie oglądajcie do końca, bo to, co się działo w tym filmie, jest kompletnie chore.
Bo ten idiota troluje, on jest głupi. Ostatni turniej z nim gram. On troluje! Zachowujesz się jak gówno. Fajny mam status Discord? Ty tak dzisiaj trolujesz, że ja to mam w dupie.
W pierwszej grze staraliśmy się go tylko lekko trollować, żeby się nie domyślił. Na sam początek postanowiliśmy, że będziemy uciekali od niego samochodem. No i sami zobaczcie, jak to wyszło. Ej, Piotr.
Czekajcie, ja...
Piotr! Gdzie... Nie, no gdzie on? Gdzie ty jesteś? Na nas są chłopy.
Autami jeździmy.
No idę.
Centralnie na nas, serio, serio centralnie.
Na nas typy są.
No idę, no chłopie.
No chodź szybciej.
Sam nie wiem, ja mam se propelę w dupę wsadzić czy co?
Co masz tutaj?
<laughs>
Co masz?
Później postanowiliśmy się specjalnie wywalić. Ale na nasze nieszczęście zostaliśmy uleczeni i wygraliśmy grę.
Ja z rękami.
So mad.
Ej, kto mnie cały czas dęsił? No, ten debil. Mnie prawie zabił przez niego.
Co? W następnej rundzie jedyne, co udało mi się nagrać, to to, jak rzuciłem w Piotera boogie bombą
Tańczę.
Lost my feeling.
Ej, Sanszi, to ty rzuciłeś? Jesteś taką kurwą pierdoloną.
Hop.
i moją śmierć.
Plecy. Ale busta ci dało.
Ale przeteleportujmy się 12 dni później, ponieważ wtedy odbywały się pierwsze kwalifikacje na FNCS-y, a ja koniecznie musiałem to wykorzystać, bo to była idealna okazja, żeby trochę go potrolować. Pierwszą grę zagraliśmy całkiem normalnie, ale od razu po pierwszej grze napisałem do kolegi, który nas wtedy coachował na Discordzie, żeby też lekko go potrolował i żeby Piotr też się trochę wkurzył. Ale to, jak to wszystko wyszło, totalnie przeszło moje oczekiwania. Hej!
Ale gdzie ty lecisz do mnie, krecie?
Co? Miałem odbić do ciebie.
Miałeś odbić tu!
A!
A, on jest głupi.
Jesteś ślepy?
Krakt.
No gdzie?
Krakt na mnie.
Przecież on u Sansziego jest, chłopie.
Wiem na prawo.
Mówisz, może tu jest w tym krzaku. Cacy! Tu! No skacz już, krecie!
Kurde, gdzie jest ten sanszi?
Kurwa, Sanji!
No na początku, idioto!
No gdzie?
Nie no, Sanji, co robi?
No nie ma tego.
No na pierwsza miejscu!
Dobra, teraz widzę.
Coś ty, kurde. Wcale mu nie dałem 125. Ale nie ma kilofa.
Nice! Dobra, idź mnie szybko rezuj.
No,
No idź mnie rezuj, zostawisz mi tego SM. No idź mnie rezuj, no co ty odwalasz?
no skrzynki szukam.
Ostatni turniej z nim gram.
I w tym momencie zacząłem udawać, że mi się klawiatura odłączyła. Dobra, klawiatura mi się odłączyła. Zajebiście!
Ej, on troluje!
No, klawiatura mi się odłączyła, idioto!
Tam.
Oj, mama do mnie dzwoni.
No, ale się spierdziałem.
No.
No!
No nie będę.
No rezuj! Wychodzę.
No nie, mama do mnie dzwoni,
No to mnie możesz chyba rezować.
Piotr się dzisiaj
No bo ty zachowujesz się jak gówno. Daj SMG.
Jak widzicie, Piotr był już dosyć podenerwowany, ale mój kolega, żeby go bardziej wkurzyć, zaczął mu mówić fake info na temat chłopów. I sami zobaczcie reakcję Piotera.
Chłopy na prawo.
Gdzie?
Tam, na tej skale. Kurwa, na górze, tam! Obok budynku łaził, w kajucie.
No wiem! Gdzie oni byli?
No tam.
Gdzie kurwa jest tam?
Przed wami.
Dawaj tu. Dziadek to ma jakieś
No nie, byli tu. Ty go widzisz, Piotr?
Co?
Ty go widzisz?
Ale gdzie ty masz typa, powiedz mi?
Przed tobą.
To jest balon!
Dobra.
O? O?
Kim ja gram?
O w dupę!
Nie.
No proszę. No,
No on jest inny.
wypadek przy pracy, no.
No.
Typy, mówiłem, że są typy.
Brawo. Dobra, spierdzielam, no.
Jezu, stary, ale
Nie chce mi się, Sanszi, ty jesteś Ty z mostu spadł.
No co?
Nie, ja nie gram.
No, ale miski, no dawaj, ostatnią, proszę, proszę.
Nie! Ty tak dzisiaj trolujesz, że ja to mam w dupie.
Kurde.
No dawaj.
Nie wiem, z mostu skaczesz. Fajny mam status Discord?
Jak widzicie, Piotr był już strasznie podenerwowany. Był tak wkurzony, że aż wyszedł z lobby, ale po około 15 minutach postanowił wbić i zagrać jeszcze jedną grę, ale ja z moim kolegą postanowiliśmy już go totalnie wykończyć. W pewnym momencie postanowiłem stać przez chwilę w miejscu i udawać, że mnie mama zawołała.
Można wierzyć. Mam 6 ammo jak coś. Na mnie? Pomocy?
Nie mam, nie wołam. ZW.
Ja pier... Fajny spisek ma.
Halo, halo, halo.
Spierdalaj.
Co? Aha, ty wyszedłeś. Dokładnie tak, Piotr się wkurzył i opuścił lobby, co oznacza, że udało nam się go doprowadzić do szału. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że Piotr o tym trollowaniu dowiaduje się razem z wami, czyli w dzień publikacji tego filmu. Więc jeżeli spodobał wam się film, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ teraz będzie się więcej materiałów pojawiało na tym kanale. Ode mnie to wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale.
Plecy. Ale busta ci dało.
O, w dupę! <laughs> Jej, dobra.